Cześć, witajcie, ja jestem Switch, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z kariery Celticiem Glasgow w FC26. W poprzednim odcinku porobiliśmy trochę transferów, dzisiaj myślę, że i tutaj bardziej zajmiemy się powiedzmy szkoleniem, treningiem i ogólnie naszym składem, taktyką i tak dalej, jak będziemy grać. Więc zanim to, ja sobie chcę jeszcze tylko przejść do zakładki transfery, chcę wam pokazać dwie rzeczy, moją listę życzeń chcę wam pokazać. Dodałem dwóch piłkarzy, Bertramę i tego Ukraińca. Nie przeczytam niestety jego nazwiska, więc to będzie Iwan. I dodałem Iwana, Bertrama. Bertram jest to spoko napastnik, też jako skrzydłowy mógłby być spoko. Obserwuję go jeszcze jeden klub, ale nie zwróciłem uwagi, który. Nie wiem, czy Rio Ave? Chyba tak, bo tak się ten klub nazywa, albo coś ja pomieszałem. W każdym razie obserwowany jest przez jeden klub. No i tutaj mam tego Ukraińca Iwana, on też może być dobry. 27 lat, wyskautujemy go sobie i zobaczymy. Nie jako osoby do pierwszego składu, a raczej takie mocne uzupełnienia. Otrzymano oferty tutaj, za Welsha się zgodziliśmy. Na razie ściągnęliśmy Depaya. Tu mamy dwóch na wypożyczeniu, więc jest ok. Zobaczymy, czy jeszcze kogoś potrzebujemy, bo uważam, że nasz skład jest dość mocny. Wejdźmy sobie tylko to, odznaczmy. Uważam, że nasz skład jest dość mocny. Czy potrzebujemy kogoś teraz jeszcze takiego? Szczerze nie wiem. Szczerze nie wiem. Ile my w ogóle mamy pieniędzy, bo nam trochę ubyło przez 109 milionów. Nie za dużo, ale też nie mamy mało. Wiem, że Krzysztof... O właśnie, a co z Krzysztofem Piątkiem? Bo wiem, że on chyba był jako wolny zawodnik. Poczekajcie. Zobaczymy. Jest Krzysztof Piątek. I tak, i ty jesteś bez klubu. Dobra, dodajmy sobie ciebie do listy życzeń przez Lens. I wyskautujmy go. 30 lat. W sumie jako taki zmiennik, chociaż napastników mamy dużo. Napastników mamy dużo, więc może nie, ale po prostu tak z czystej ciekawości. Właśnie, analiza, przygotujemy taktykę sobie. Jak my będziemy grać, bo to jest bardzo ważne. Nie, albo gra skrzydłami. Wysoki pressing, autobus też nie gra z kontry, nie, długie piłki. Czy na pewno chcę zmienić ustawienie? Nie, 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 nie. O, dobra. Co chwilę mi... O, muszę myszkę znowu tutaj, bo... No halo. Czy na pewno chcesz zmienić ustawienia? Nie. No. Halo.
O, teraz może się to ogarnęło. Ja bym chciał, żebyśmy tutaj grali na posiadanie piłki. Jesteśmy drużyną, która jest zdecydowanie kilka półek, kilka klas wyżej niż tak naprawdę pozostałe drużyny w naszej lidze. No nie, nie chcę. Znowu kliknąłem. Dobra, tak. Masakra. Masakra, ale ta FIFA czasami... FIFA, no dobra, FC. Jest tak durne, że szkoda gadać. Posiadanie piłki. Co mam napisane na punkcie posiadania piłki? Piłki wymaga to całej drużyny doskonałego operowania piłką. Gra skrzydłami. W sumie mamy dobrych skrzydłowych. Tworząc cel okazji do dośrodkowań. Właśnie nie wiem, czy albo podania, wysoki pressing. Wysoki pressing byłby dobry w sumie. Spróbujmy ten wysoki pressing, tylko że jeśli zedytujemy go trochę sobie i weźmiemy tak Depay, jakbyś ty był taki bardziej wysunięty, albo środkowy napastnik. O, środkowy napastnik. Możemy zrobić z ciebie środkowego napastnika. Luke Shaw, rozgrywający obrońca. Box to box, rozgrywający. O, proszę. Jak to byś był, to nie. A cofnięty? O, cofnięty rozgrywający, super. No i Jota. No i wiadomo, zagramy skrzydłami. I spróbujemy zagrać tak. Wysoki pressing, płasko. Styl kontrolowania ataku. Kontry. Krótkie podania. Spróbujemy na krótkie podania zagrać. Obrona. Też obrona może być tak na 50. Zróbmy na razie. Zapiszemy zmiany. O nie, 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 nie. Co my tutaj mamy? Czemu się to wszystko zmieniło? Halo. Mamy grać skrzydłami. Role na boisku. Czemu to mi się wszystko zmieniło? Czy ja coś pewnie źle poklikałem? Muszę tak naprawdę nauczyć się tej Fify. Fałszywa dziewiątka. Też nie? List pola karnego? Nie, co ty byłeś? Wysunięty napastnik. Rozgrywający. Półskrzydłowy. Też nie. A jak tak? Okej. O, i dobra. I teraz? I teraz jest według mnie ok. I czy jak ja teraz zapiszę zmianę, Okej, chyba teraz jest ok. Jest tak jak chciałem, dobra. Skład jest ok. Jest wszystko dobrze. Tym składem zagramy sobie z Niceą. Trening przedmeczowy to na razie nie będę robił. To zrobimy sobie później. W ogóle nasza akademia. My będziemy grać te mecze. Ja będę grał sobie te mecze, ale to może nie w tym odcinku, ale ja na pewno będę grał, ponieważ bardzo mi się podoba ten tryb rush, jest mega, mega spoko. Mamy dzień meczowy, Celtic Nicea, my sobie to oczywiście przesymulujemy. Zagramy tym pierwszym składem, najmocniejszym, przesymulujemy sobie, damy szybką symulację, później zagramy drugim składem i wygrywamy 2-0. Depay i Engels, o proszę. No to tu jestem w szoku trochę, ale bardzo fajnie. Bardzo fajnie, pokonujemy Niceę. Nie jest to jakiś super łatwy rywal. Teraz Lille, druga francuska drużyna. Dohan, proszę, otrzymałeś jakąś ofertę. Ale rozumiem, że to jest wypożyczenie. Dobra, ponegocjujemy sobie trochę. Na jakich warunkach tam będziesz musiał przejść? Co mamy? Wypożyczenie z opcją wykupu. Okej. Dwuletnie, jestem w stanie się na to zgodzić. Nie, jak już to płacicie wy więcej. 50 na 50, nie. Kwota transferu. Troszeczkę spróbujemy dać większą kwotę. Okej, i oni się na to zgadzają. No i super, no i mamy to. No i mamy to, myślę, że tak to nie jest złe jakieś. O, raport scoutu, właśnie, pokaż mi, jak to wygląda. Zobacz listę życzeń. Mamy tutaj fizycznie 74, 72. Kurteczko, czy nam jest potrzebny kolejny napastnik? No są dobrzy napastnicy w sumie. Znaczy tutaj mówię o tym Bertramie, chyba tak się nazywa, jak dobrze zapamiętałem. Zagramy z Lille. Z Lille sobie wyjdziemy trochę drugim. Wyjdziemy sobie drugim składem, żeby trochę porotować to wszystko. Okej, to mnie nie interesuje. Wychodzący poszedł do Başakşehiru za 2. Okej, więc jest spoko. Jaką ocenę dostaniemy? B, super. Jest ok. Zagramy z Lille. O proszę, co my tutaj mamy? Dobra, Lille, ale tu coś mi wyskoczyło właśnie. Wiadomości, ale nie to chciałem zobaczyć. Pamiętaj o wykorzystywaniu zmian. No wiem, no właśnie teraz zagram drugim składem. O, to chciałem zobaczyć. Hu, hu, hu. Z Ajaxu.
A wyskautujmy go sobie, dodajmy do listy życzeń, bo to może być ciekawe. To mamy też jakiegoś napastnika, 21-letni. Merding, 21 lat. Nagalo to też może być środkowy obrońca, a to by nam się przydało. On by nam się przydał. Więc go sobie wyskautujmy. Dzień meczowy. Zagramy tym drugim składem. Zagrajmy tak. Widok taktyczny, szybka symulacja. 0-0. 0-0. Jest dobrze, łapiemy punkty. Więc na razie jest spoko. Na trzeci mecz sobie już w ogóle porotujemy tym składem. Strasburgiem. Same francuskie drużyny mamy. Dobra, idziemy do tego spotkania. Później będziemy pewnie mieli ligę. O, proszę. Z Galatasaray 24 miliony. I czekajcie, to by nie było głupie, bo my byśmy sobie wzięli wtedy 24 miliony. My byśmy sobie troszeczkę... Albo Krzysztofa Piątka. O nie, my byśmy sobie wzięli wtedy go za darmo i mielibyśmy dużo kasy. Ja wiem, że to jest bardzo ryzykowny ruch trochę, ale pokaż mi, jak to wygląda, jeśli chodzi o naszą drużynę. On gra w pierwszym składzie, no właśnie. Ale 24 miliony, mielibyśmy bardzo dużo kasy. Czekajcie, zobaczymy też, jak nam podpowiadają, ile możemy za niego faktycznie wziąć. Zobaczymy sobie. Otrzymane oferty. 34 nawet miliony. Dobra, ponegocjujmy. Spróbuję wyciągnąć 35 milionów. Jeśli nam się uda wyciągnąć 35 milionów, to będzie dobrze. I wtedy byśmy mieli aż 47 milionów na transfery. I to jest spoko kwota jak na Celtic. Byśmy mogli kogoś fajnego jeszcze wyciągnąć. Więc ja nawet nie wiem, czy ja się nie pokuszę o 36 milionów. Okej, zgadzam się na 36 milionów. To teraz się obawiam, że troszeczkę za mało mogłem dać. I w sumie to by nie było złe, to by nie było głupie.
Dobra, Strasburg, zagramy ten mecz, zobaczymy co i jak z naszym transferem. Dzień meczowy. Porotujemy sobie. Skoro masz odejść, chociaż my naprawdę mamy dosyć solidnych tych grajków, że tak powiem. Depay, ty sobie zostań. Araujo, nie, teraz sobie porotujemy. Schmeichel. Nie, niech Schmeichel broni w sumie. Luke Shaw. Niech wejdzie sobie Murray. McGregor. McCohen niech sobie wejdzie. O. Bernardo. Engels fajnie zagrał, więc go nie chcę zdejmować. Za Tierneya kogoś mogę dać? O, mogę. Super. Ja muszę się ich jeszcze nazwisk nauczyć. Saracchi? Nie wiem, jak to się czyta. Chyba tak. No w każdym razie będę się tego uczył. Zagrajmy sobie takim składem. Szybko są na Old Trafford gramy. O proszę. 3-3. Hu, hu, hu. Depay, Depay. I McCohen. O, to miałem wyczucie z tym McCohenem. No to mamy zwycięstwo i dwa remisy. Nie jest źle. Okej. Okej, więc no nie jest źle. Z Kilmarnockiem zaczynamy sezon. Sprzedaliśmy go. Zobaczymy, jak oceni zarząd ten transfer. Do Galatasaray z Ligi Szkockiej, no uważam dość dobry transfer. A, super. Teraz szybko bierzemy, mam nadzieję, że nam nikt go nie wykupił. Nikt go nie wykupił, nikt nam go nie zabrał, bo to jest wolny zawodnik. Musimy jak najbardziej to wykorzystywać. Jego wynagrodzenie 59,8, dobra, duże wynagrodzenie, ale jak najbardziej jestem w stanie to wynagrodzenie zaakceptować. Ważny, 26 lat, 3 lata. Dobra, na razie weźmy go na 3 lata. Proszę, mam 50 milionów na transfery, nawet za taką ten. A jakie bym trochę ci zmienił tą pensję? Tak, złożymy ci ofertę. Okej, jest super, więc mamy naprawdę spoko transfery jak na razie. Okej, mamy naprawdę spoko transfery. To sobie pominiemy.
Germain Bertrame. Będziemy go nazywać pieszczotliwie Bertram. A doskonała okazja, no wiadomo, 76 overall. Naprawdę spoko. Wystawione na sprzedaż, trzymane, złożono oferty, lista życzeń. Czy tu kogoś jeszcze mamy? No João Felix byłby super, ale oni nie chcą go, ale moglibyśmy go kupić. 33 miliony, a my tyle kasy mamy. Ale weźmy, jeju, się tak plątam, weźmy sobie jeszcze zespół. Obronę mamy ok. Mamy Lukasza, który jest na wypożyczeniu. Mamy jeszcze na wypożyczeniu naszego kumpla z Chelsea, który też będzie dość dobrą opcją. I go sobie damy tutaj. I zobaczymy, Bertram, czy ty tu będziesz się nadawał. O, i teraz jest nawet super. Teraz jest super. I to mi się podoba, to mi się na razie podoba. Zostawmy to tak, jak jest. Nie no, szczerze nie wiem, czy potrzebujemy jeszcze jakichś mocniejszych ruchów, jeśli chodzi o transfery, chociaż jest jeszcze ten piłkarz właśnie z PSV, który mnie bardzo interesuje. On jest tani, 22 lata, ale on może mieć fajny overall i duży potencjał. Więc myślę, że to będzie ok. Dobra, przesymulujemy sobie tylko po to, żebyśmy wiedzieli jego, żebyśmy znali jego overall. Transfery 71. I ja nie wiem, czy ja bym go nie wykupił. 22 lata. Obrońca 71 overall. Klauzula. No może się naprawdę fajnie rozwinąć. A jakbyśmy go wypożyczyli? Nie chcą go wypożyczyć. Nie, ciebie jednak podziękujemy. Tutaj też podziękujemy. Lindelof też nie. I właśnie mam dylemat, czy João Felixa brać. A jakbyśmy go próbowali wymienić za kogoś? Nie, nie, nie. Porozmawiamy z klubem. Wymienimy go za kogoś. Wymienimy go za kogoś. Wymiana piłkarzy. Może też obrońcy. O właśnie, środkowi obrońcy. Kogo my mamy takiego na wymianę? Nie. 22 lata, 68. Mogę dać go. I zaoferować wam dwa... Kurczę, tylko nie wiem, czy to 3 miliony to nie będzie za dużo. Poczekajcie, a może usuniemy zawodnika? Może kogo innego? Chyba że kogoś mamy takiego, kogo możemy się pozbyć, kogo... Bernardo nie ma, Cohen nie, no kurczę, tutaj kogoś...
No nie chcę się pozbywać za bardzo. Pomocnicy, skrzydłowi. Chociaż obawiam się, że w sumie skrzydłowych mamy dużo. A na przykład nim nie będę raczej grał. 23 lata. To może być bardzo, bardzo, bardzo taki ruch dosyć średnio przemyślany. Chociaż ja wiem, że on się u mnie nie rozwinie. On się u mnie nie rozwinie. Ja mu nie będę dawał szansy. Ja mu nie dam jak grać po prostu. Więc zrobimy tak. I mogę wam dać jeszcze do tego milion. Złożymy ofertę. Uhuhuhuhu. Kontroferta. O, usuniemy. Chociaż czekajcie, chociaż jeszcze zobaczmy. Kogo my tu jeszcze możemy dać? Mari 3. No właśnie, tylko ja nie chcę oferować nie wiadomo ile kasy. Dobra, jakbyśmy zrobili tak 2,5. Okej. Okej, no to dobra, to by nie było złe. Ponegocjujemy sobie z nim. Nie wiem, czy go i tak nie dam na wypożyczenie gdzieś, ale lepiej go sobie mieć. Sporadyczny, okej. Myślałem, że plan na przyszłość, ale może być sporadyczny. Trochę cię podtrzymamy w naszym klubie. 4 lata. Ignorujemy klauzulę. Wow, wow, wow. <laughs> Ile ty zarabiasz? 13. Jak ja bym ci dał tak? Jak jest kpiną? Jak tam zarobił 13? Halo. Jakie to jest czasami tak durne w tej Fifie. Ale kurde, João Felix mi się marzy w Celticu, no. João Felix, a gdybyśmy go spróbowali, to o niego spróbujemy zawalczyć, o João Felixa. Wtedy może mógłbym kogoś, bo on jest SP. O. Jakbyśmy dali wymianę. Pomocnicy. McGregor nie, bo on jest, chociaż w sumie McGregor jest stary. Jest SPD, ja nie gram na SPD. McGregor. Ja wiem, że to jest legenda, ja się trochę robię naprawdę czasami tak straszne rzeczy, ale to jest ważne, żeby nasz klub funkcjonował. I 25 milionów plus McGregor. Super. 25 plus McGregor, który jest już stary, a tu mam 25-letniego João Felixa i zostaje nam jeszcze 25 milionów na transfery. Tylko będziemy musieli mu trochę zaproponować, bo on dużo zarabia. 3 lata, okej. Spoko, ignorujemy klauzulę.
Jakbym ci zaproponował 66. Albo 76 nawet. Czy ty się zgodzisz? I mogę ci dać nawet premię za podpis. Nawet może być tyle. Wow, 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 aż tyle nie dajemy, halo. Składam ofertę. To rozsądna. Dobra, mamy João Felixa. Mamy João Felixa w Celticu, za McGregora. No to jest dobry transfer. Szkoda trochę McGregora, no bo legenda klubu. Znaczy legenda, no w sumie można tak to nazwać. Mamy João Felixa, Memphis Depay. No naprawdę, naprawdę wygląda to dosyć ciekawie. Zaczyna ten skład naprawdę fajnie wyglądać. Celtic zaczyna bardzo fajnie wyglądać. Pytanie, co z tym obrońcą młodym, co z nim robimy, bo mamy na niego kasę. I spróbujemy jeszcze raz zrobić taki sam deal, jak robiliśmy przed chwilą. No i myślę, że to będzie dobrze. No i proszę, w biało-zielonej koszulce. Elegancko, João Felix. No i super. No i mamy to. Zobaczymy, jak nasz zarząd ocenia ten transfer. Ja uważam, że on jest bardzo dobry. B. Okej. B, ale tu mamy 80. Jego tak czy tak będę chciał. Tego młodego obrońcy z PSV na pewno go ściągniemy. Czy Felix tu już wskoczył? Nie, wskoczył tu Bernardo, który jest bardzo dobrym piłkarzem, ale my sobie weźmiemy João Felixa. Spróbujemy tak zagrać, tylko zmienimy sobie taktykę. W sensie zmienimy taktykę, zmienimy sobie nie SPD-ki, tylko SPK. O właśnie, zmienimy sobie tak. I teraz się tym będziemy bawić. Super. Dobrze. Cofnięty rozgrywający. Rozgrywający. Boczny obrońca, super. Półskrzydłowy. Okej. Okej. I tak według mnie może być. Zapiszemy sobie zmiany.
I teraz jest dobrze. I pokaż mi skład. No i super. No i teraz to wygląda kozacko. João Felix, Depay, Luke Shaw. No naprawdę mamy bardzo fajne transfery, tak? Bardzo fajne transfery mamy. Więc co? Więc jest naprawdę dobrze. I jeszcze mamy dużo siana, czyli ten transfer naprawdę nam się opłacił. Mam bardzo dużo wydatków, ale jeszcze mam bardzo dużo na transfery, 25 milionów. To naprawdę jest spoko opcja. Więc co, my ligę sobie zaczniemy już w następnym odcinku. Gramy na wyjeździe. No więc myślę, że i tak jakiegoś większego problemu nie będzie. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnych odcinków. Trzymajcie się. No i cześć.